Ta, dzisiaj jeszcze gramy z Jabłko Trio. A potem zobaczymy.
Kami, SETTY, and Japko. Brand new trio. Holy shit. 35 elim win, 14 elim win, 10 elim win, and a 3 elim third. Damn. Wow.
A Kami ładnie leci. Akurat. Trzy gierki, trzy winy.
Tak? To sobie odpalę może.
Dobry ziomo.
Ale świr. 46.
46, no.
A co na tego czasa? Mam pompę.
Jeden gdzieś pode mną wygląda. Mam impuls, mogę się kogoś wpierdolić, gdzie jest? Coś? A widzę, dobra.
Tutaj, pa, na elkach.
Widzę, wpierdolałem go.
No tamtych elkach dostał Dead?
Ja chyba nie mam broni żadnej na daleko.
Dead na elkach.
Gdzieś na N, na blisko, w moim domku.
Dead?
30? 30 crack? 30 white? Nie mam, no kurwa. On ma przy sobie? On śpi.
To są jakieś nuby, czekaj. Dead?
Ja nie chcę tego forta.
Oni nie są w forcie, oni są tutaj.
Dobra.
100? 0? 1 HP.
Dobry damage.
Jestem, 30, 0.
Daję ja. On go na plecy.
A tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Let's go. Tam jest ta. Crack? Za tym, crack za tym.
Tak? Jabłko mam splasha. Zejdź na dół. O.
50.
Ja go zabijam. 90, dead, dead.
Tam się są biegną.
Zajebałem, zajebałem.
Crack.
Crack, 0, jest 90, 90 pode mną.
60 0 mają, we dwóch 0, 2 0, 2 0.
To jest, kurwa, kto to jest?
A.
Jest na górce, na górce.
Już widzę.
On dostał 90 na górce.
No, ja nie żyję.
40. 0 ma.
Dead.
Idę ci pomóc.
0 ma ten ostatni, znaczy white ma.
Pierdolę się. On rzuca sobie bombę na oślep.
Dzień doberek. Bekę masz siebie. Opluł cię.
Miał bekę za mnie.
Aura ma 0, tak 60 white, ale tam kolega nic mu nie dam jeszcze.
40. Crack.
Dead.
Tu na mnie kolejny team od razu jak coś.
A ja idę już za raczej. A Spider-Manuje się kurwa.
Dead.
Na WC i tam zielona bohaterka ma 0, full 50 white ma.
Dead.
Nice. Jeszcze jakieś sala pode mną biega. 100?
Halo. Dead.
Ten już podleciał.
O no w sumie. Tu na forcie, pa.
Ja idę. Mogę mu impulsem wlecieć, jak chcesz.
Kurwa.
Lecisz za mną?
Ruszył się. Ta. Ja mogę mu wlecieć tym.
No i poszło.
On schodzi na dół, on spiada twoją salę, jest jakieś zszedł na dół na mnie. Jest pode mną.
Traf mnie.
Rozpadałem mu porta.
U góry, spadłem na siebie.
O Boże.
Boksie, o kurwa, dwóch mam.
Idiota.
Trzech mam, o kurwa.
Pomóż mi, SETTY.
No, tam jest trzech, tam jest trzech.
Jestem tam?
Zero ma, zero ma. Dead.
Dead.
Za 4 dostał.
Ty, typ jest u mnie w śmietniku chyba. Chodź do mnie.
I kroki jakieś, a to na dole pewnie.
Chodź do mnie.
To rozwalaj, rozwalaj.
Room tour chyba robił Edward.
No i pewnie się tutaj.
Po prawej, po prawej. <laughs> Tak, widziałem, biegł. Ja mam prime tego.
Zero.
Tańczy. Ej, zajęło mi. Co?
Dead.
My zero, mamy zero. Tańczy.
Dobra.
Pomóż.
Idę.
Dobra. Dam spleszę.
Ja że solo jest jak coś. Napierdalajcie szybko.
Typ na mnie, na portaforcie.
Idę. Gdzie on jest?
Tam jest Jasiu.
O.
Na dole.
Zabiłeś?
Tak, ostatni, ostatni.
No kurwa. Ten sam skin chłopy grają.
Tam jest.
O. Dajcie trzy damage.
Dobry ziomo.
Ale świr. 46. Chyba.
Znowu zajebaliśmy tyle.
Pa, za lodziarnią.
No 0, 0.
Nie chybi. Lodziarnia.
26 razy.
50 dostał.
Jeszcze raz, sorry.
Ja mogę na tego, na billboard.
Reloaduję.
O, od lewej pikuje. Daj, leż kamień, no.
Patrz, jest tam. White? Dead.
Dead, mój.
Nice, ja dostaję.
Ja idę, chodź, sorry.
Ze splita mi jakoś Ej, pode mną, chodźcie. Pomóżcie.
To? Ja ci mogę portawarda rzucić.
On wchodzi, czy nie?
Nie, chilluję, chilluję. On jest tam, wchodził sobie tak jak ten powolutku. Jest u góry. 60 pomocy.
Prawie zginął.
Zabił mnie.
Tańczy!
No.
60 dostał jabłko jak coś. Schodzi na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Spadł na dół, spadł na dół.
Przed na dół, przed na dół. Tu jest.
Jest pode mną.
19. Na tobie, na porcie.
No.
Stamej.
Ja jestem dead.
Dole jesteś.
0, dead.
Tu, tu, tu.
Chill.
1v1. Na mnie, rzuca splasha. Tańczy, tańczy.
Okej.
Biegnie do środka. Wbieg do środka. Nice, ja.
Dobra, podnoś, bo na splicie byliśmy.
Okay. Kurwa, chaty, wypierdalaj. On jest dobry na tym mobilcie.
Sprawdzam, czy nikogo.
Tam na górce, to.
Górka, górka, tu. Można mu wypalić. Walimy 3, 4, on nas widzi.
Mogę 25, 25.
25. On nas widział jak coś, więc dlatego strzeliłem.
No, chodźmy od lewej, tak żeby nas nie widzieli z tej górki.
A,
O!
Musimy z lewa zejść za górkę.
Head, get head, dead, dead, dead!
Ona się, mamy...
nie mamy, nie mamy, nie możemy.
Nie, ja mam kurwa impuls i ręką. A, tu, rezuję go, rezuję go. Cracked?
Dawaj
Go, go.
No, jazda, kurwa, jazda, jazda.
teraz, dawaj teraz.
Hi, hi, ha, ha.
Ostatni spierdala, próbuję.
Jazda, kurwa.
Tam kraki dostawali skądś, więc uwaga, żeby nas nie najebali.
Ta.
Ej, z tej górki, z tej górki!
Tu, tutaj, tutaj.
Spierdala na prawo, zriftował.
Co?
Spróbujmy go zajęć. Nic kurwa nie trafię na oblumie.
50, 75.
Z tamtej górki jak coś, nie?
No.
Ja mogę kapsara rzucić sobie.
100, 162? Tak?
Nice. Mam portę sedi, wiesz?
Forty, forty tu.
Jeden.
No.
Rozjeb ten kamień, kurwa, bo poczuci są.
Tak.
161 znowu?
Nice, nice. Tu są na...
Patrz, patrz, patrz tam, patrz tam.
Ej, ten fort, rozstrzelajmy fort, Seti.
Spadł.
Spadł.
Dead?
A mój... No, nice. Idzie, chodźcie może.
Ja spróbuję go dobić.
Ta. Ja idę do kamery jak coś.
Są na tej wieży, są. Musimy ją niszczyć od dołu, ta, niszczę od dołu jak możesz.
Co? A, jest w środku, w tym, jest na dach, dach, dach.
198. Mój mark.
Kurwa, jest jakaś barierka tam.
Macie coś white?
Masz te impulsy, czy nie?
Mamy łapę.
Okej. To jazda może teraz, od prawej max spróbuję.
Ja na razie biegnę, bo jeszcze nikt do mnie nie strzela. Oni tam riftują teraz na siebie.
Okej, no, no. Ta, teraz, biegnijmy, biegnijmy.
No. Ja strzelam do nich, żeby ten.
No, ja mam 4 splashe dalej i dwie drugie bomby.
Ja idę na... Go na wieżę najpierw może. Tutaj gdzieś.
Ta.
Dobra, no, potem będziesz to zajść szybko.
Impulsy mam.
Masz tutaj wziąć te impulsy dwa.
Ty pod tilted biegnie.
Patrz, tu blisko, blisko, prawo, patrzy, patrzy, patrzy.
Dead.
Ej, patrz, mogę tu kaszera postawić.
50?
Na dwa mi leci typ.
A poleciał.
Zielony.
Tutaj... Weź coś te... Dobra, ja to biorę.
Ej, na drzewie, na drzewie, na drzewach, na drzewach! Ja mogę być dead.
Dostał 100.
Żyję.
White'a ma, white ma.
Tańczy, tańczy dwóch.
Dead.
Jabłko 0 masz.
Zabiłem.
Tak, muszę spytać czegoś.
Robi to, krak.
Chodźcie, rzucę splashe.
Pomocy, pomocy. Idę do was, idę do was.
Musimy iść do zony, musimy iść do zony.
Musimy teraz splesuj, splesuj.
Rzucam raz, rzucam jeszcze raz. No.
To na nami.
Ja mam kaczery dwa jeszcze, mogę postawić.
Leci, leci, 50.
White?
Stawiam kaczery.
30 white. No, dawaj. Leci, leci on dalej, leci.
Oho, kurczę.
30 white. O, dostałem headshot. Plecy, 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 kurwa.
Za nami.
Spierdalaj, spierdalaj. Na was zon idzie. Na drzewie kamień, no. Masz hopa na sobie. On ma zero.
Ta, white.
No, on ma full, on ma full.
Miał. On miał zero, no dobra.
Knocknąłem go.
Przeżyj po prostu. O, kurwa.
No taki.
Od pleców jeszcze heavy mi dali.
No, nie mieliśmy porta forta.
Skąd oni kurwa tam wyszli?
No czemu kurwa mnie gonisz dalej? Spierdalaj!
Dużo.
Nawet kurwa...
Nice. Flopper. Reboot. Daj mu beama.
Nie, o kurwa.
Nice.
<laughs> Nice.
Gdzie jest flopera? I rzuć junk rifta.
Rzuć portal tam. Ta.
No.
No, no, no to. Wypierdalaj go.
Leciał.
Dał mu rifta i on spierdolił. O kurwa.
Muszę go dobić.
<sighs>
I ma iść po to.
I się schowaj gdzieś zaraz.
Do domku po prostu tutaj po prawo.
No.
Nice, wszystko miał.
Zajebiście mimo wszystko.
No, pięknie.
Ja to powinienem gdzieś na tym, na Erzu siedzieć. Tu i
Dawaj tego krzaka, no. O kurwa. Dasz radę, dasz radę. Od prawej chyba cię strzela, nie wiem.
To.
Czy jest w krzaku tu? O kurwa. Pierdolę.
Ja pierdolę, co ja dostałem teraz?
Masz placement kolejny. To jest solo. To nie jest solo.
No nie, no
126.
Dobra, pograłeś.
kurwa.
<laughs> Będziemy na 100%?
126 na pewno będzie. Ostatnio mieliśmy 125.
Ten typ był solo tu.
Okej, dobra. Raczej na 90%.